Obliczyć, ile moli substancji znajduje się w 0,6 decymetra sześciennych roztworu dwumolowego. Tym razem mamy obliczyć liczność substancji, czyli ile substancji. Jest to NS znak zapytania. Podane mamy w poleceniu, że objętość roztworu wynosi 0,6 decymetra sześciennego i jest to roztwór dwumolowy, czyli stężenie molowe jest równe 2 mol na decymetr sześcienny. Korzystając ze wzoru na stężenie molowe, czyli Cm równe NS, czyli liczność substancji przez VR, objętość roztworu, można przekształcić wzór, żeby było nasze NS, ponieważ stężenie molowe mamy podane wynosi 2, objętość wynosi 0,6. Tak więc nie pozostaje nam nic innego jak przekształcić wzór, czyli pomnożyć obustronnie razy mianownik, w tym przypadku jest to VR. Wychodzi nam wzór na liczność substancji, czyli jest to stężenie molowe razy objętość roztworu. Podkładając nasze dane do wzoru, jest to 2 mol na decymetr sześcienny razy objętość, czyli 0,6 decymetra sześciennego. Decymetry sześcienne ulegają skróceniu, wynik więc będzie w molach i wynosi to 1,2 mol.